Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, tym razem z mojej szklarni, bo chciałam Wam pokazać, jak się mają moje pomidorki, a w zasadzie jeszcze sadzonki pomidorów, tak, które teraz bardzo szybko zaczęły rosnąć, a wysiewałam je z początkiem marca, jedne troszeczkę wcześniej, drugie troszeczkę później, natomiast zaczynają prześcigać się we wzroście i szaleją, powiem Wam, szaleją. Większość tych pomidorów nadaje się już do sadzenia, więc zaczęłam sadzić tutaj w szklarni, w gruncie, bo wiadomo, w szklarni nie ma tego ryzyka, że pomidory przymarzną, tym bardziej jak ogrzewamy czy dogrzewamy swoje szklarnie, tak? I w tym filmie zobaczycie również moje kanny. Kanny, które bardzo Wam polecam do uprawy w ogrodzie ozdobnym, tak? Bo to są rośliny bardzo szybko rosnące, nadające się do miejsca takiego półcienistego lub nawet do cienia, Wam powiem. Do tego bardzo łatwo się nie zimuje, nie zajmują miejsca. Akurat zaczął samolot tutaj mi latać nad moim niebem i mnie rozpraszać. Dopiero co pies szczekał sąsiadów i myślałam, że będę miała spokój i że będę mogła w końcu nagrać dla was ten film, ale wiecznie coś, <laughs> więc kochani, <laughs> oczywiście, jak to się mówi, złej baletnicy to i rąbek u spódnicy, także dajcie tam spokój, niech tam sobie przeszkadzają, w razie czego za chwilę tutaj pewnie coś znowu się wydarzy, ale myślę, że nie. Dobra, moi drodzy, na czym to ja skończyłam? Na tych kannach. Kanny, które... A nie mówiłam? <laughs> Słyszycie? Ale to killer mój teraz. <laughs> Kanny, które świetnie nadają się właśnie do uprawy również w donicach, którymi możemy manewrować, przestawiać, ustawiać i robić różne aranżacje z nimi. No i musiałam poczekać, aż się wyszczeka. A więc jest to roślina wysoko rosnąca, o pięknych, ozdobnych liściach, jak i również kwiatach. Ale teraz, kochani, przejdźmy do moich pomidorków. I chcę Wam pokazać, jak wyglądają pomidory, które sadziłam, znaczy pikowałam w zasadzie tak do swojego kompostu i pomidorki, które sadziłam do tej mojej ziemi, tak, tej mojej słynnej ziemi, co Wam nieraz pokazywałam, tak, że również używam ją do kwiatów domowych i żadne z tych sadzonek jak do tej pory nie były niczym zasilane, nic tutaj nie nalałam, nawet humusu, słuchajcie. I teraz zobaczcie, pomidor posadzony tutaj właśnie w tym moim kompoście, a w zasadzie w podłożu po właśnie pikowaniu pomidorów wymieszałam to z tym moim kompostem tak, żeby tak, wiecie, no to podłoże już takie, można powiedzieć, że było wyjałowione, więc domieszka kompostu bardzo dobrze mu zrobiła i teraz można zauważyć, jak wyglądają, znaczy jak wygląda kolor liści, tak, ta zieleń, a jak wygląda kolor pomidora, który jest posadzony właśnie w tym podłożu, na które też nie narzekam, no nie narzekam, ale tak jak mówię, niczym tutaj nie zasilałam, nic tutaj nie sypałam, nie dolewałam. To nie znaczy, że nie jestem zadowolona z tych pomidorów, bo jestem, bo system korzeniowy, zaraz Wam pokażę, w wszystkich tych pomidorach rozwija się świetnie. Natomiast różnica, jak widać, jest bardzo duża. I teraz tak, tutaj mamy taki przykład Wam pokazuję, bo tam nie będę Wam pokazywała wszystkich, tak, pomidorka yellow, tak, to jest pomidor koktajlowy, żółty, wysoko rosnący, bardzo smaczny, ale akurat nie o tym. I tutaj mamy tego samego pomidorka, już Wam pokazuję, zobaczcie tutaj, o, widzicie, to jest ten sam pomidor, tu się troszeczkę pościerało. No i to jest oczywiście nalepka też, wykorzystuję nalepki też z podpisu pojemniczków, gdzie były siane. Więc zobaczcie, jaka jest różnica. Oj, o, zaczepiły się. No, pomidory mają do siebie, że się zaczepiają bardzo mocno, jak stoją zbyt blisko siebie. Zobaczcie, jaka jest różnica. O, jaką tutaj mamy soczystą, ciemną zieleń. One niektóre tutaj są właśnie troszeczkę tak te listki mam pozwijane, bo dzisiaj trochę za późno przyszłam do szklarni i otworzyłam szklarnię, także miały za ciepełko, ale to nic nie szkodzi. One się wyprostują i jeszcze raz pokażę. Zobaczcie, jaka jest różnica. Zobaczcie w kolorze, w soczystości tej zieleni.
Natomiast wszystkie systemy korzeniowe wyglądają bardzo ładnie, bardzo fajnie to się, zobaczcie, wszystko tutaj rozwija i wcale nie przeszkadza to, że <laughs> system korzeniowy w przezroczystych pojemnikach jest narażony na światło dzienne, słoneczne. Nie, to w ogóle nic się nie ma do tego. Ja już tyle lat tak robię. Czy to sadzimy w pojemniczkach, w kubeczkach do piwa, czy tam właśnie w ściętych butelkach, tak jak ja to robię, to naprawdę nie ma to różnicy. Moje te wszystkie pojemniki również nie mają żadnych otworów. Zaraz przejdziemy dalej, ale jeszcze tutaj Wam chcę pokazać, bo tutaj na tych znacznikach, nalepkach, gdzie mamy literkę K, tak Wam tutaj przybliżę, żeby już nie przedłużać, literkę K, to znaczy, że ja tutaj dokładałam kompostu, tak? I jak widzicie, tam się coś złamało, to nic takiego, bo pewnie jak podlewałam, to złamałam, dlatego tam takie sobie coś wisi suche. I jak widzicie, zobaczcie, tak samo bardzo pięknie ciemno-zielone liście, tak? I cała reszta, kochani, tutaj może o, Wam tak pokażę właśnie, jak wygląda system korzeniowy. I tutaj nie mamy żadnej literki K. Pomidorek troszeczkę jaśniejszy, natomiast system korzeniowy, zobaczcie, jak to wszystko wygląda, jak one się pięknie rozwijają w tych pojemnikach przezroczystych. Do tego możemy właśnie kontrolować i widzieć, jak ten system się rozwija, tak? I miałam też ostatnio pytania, ile wody lać do takich kubeczków, czy do takich butelek ściętych, tak? No kochani, to jednoznacznie ja Wam tutaj nie powiem, ile tej wody nalać, dlatego że każdy pomidorek jest inny, każdy z tych pomidorów potrzebuje innej ilości wody i jak też widać, te wszystkie moje pojemniki to są różnej wielkości i różnych kształtów. I zobaczcie, ja też Wam powiem, że często też widzicie, że czym bardziej fikuśna butelka, tak jak tutaj mamy, tą po Coca-Coli po prostu, tą po jakiejś wodzie, to ten system korzeniowy rozwija się do dużo lepiej, tak? Wiadomo, że później taką buteleczkę musimy naciąć, żeby wyciągnąć tego pomidorka, ale jak to się mówi, taki mały recykling, po co od razu wywalać to, wiecie, do śmieci, jeżeli już używamy takich napojów, jeżeli mamy takie butelki, no to można je wykorzystać, tak? I zobaczcie, jak to wszystko właśnie wygląda, tak?
Oczywiście w tej szklarni mam również inne rośliny, inne sadzonki, takie jak papryki, jarmuże, ale to może Wam pokażę już w następnym filmie, bo byłoby za długo, tak? Zobaczcie, jakie grube te łodygi pomidorów. Oczywiście nie wszystkie będą miały jednakowe, bo to też zależy właśnie od odmiany. Pomidory już zaczynają wilczki wypuszczać, więc lada chwila będą kwitły. I zobaczcie, tak to właśnie u mnie wygląda. A teraz, kochani, zapraszam Was, żebyście zobaczyli moje zmagania z kannami. A tu na prośbę mojej siostry Beatki, Betty, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, pokażę Wam system korzeniowy tej kanny, no bo to już się rozrosło, tak, w tym pojemniku, które no, rosły tutaj już ładnych parę lat, tak, i ja tak zimuję właśnie, tak jak rosną, tak zanoszę do garażu i zimuję te kanny, które są posadzone w donicach czy w kastrach. No ale moi drodzy, tutaj nie ma pod spodem żadnych otworów, no może to nie będzie widać, po prostu zwyczajna kastra, w której nie zrobiłam otworów. Kanna sobie świetnie dawała radę, to wszystko oczywiście zaschło, tak. Teraz muszę to wyciągnąć, porozsadzać, porozdzielać, no dlatego, że już długo jest w tej kastrze, tak, widać, że to podłoże i ta ziemia już no, ma dosyć mało tych składników odżywczych, pokarmowych, ale teraz Wam pokażę taką ciekawostkę, coś niesamowitego <laughs> moim zdaniem, bo moi drodzy, tu mam kolejne kanny, które zimowały również w kastrze, tylko w takiej prostokątnej, jak widzicie. No i jesienią napadało tutaj strasznie dużo wody. Ona też nie ma otworów. Mogłam zrobić otwory, wywiercić po prostu zwyczajnie wiertarką. Woda by odpłynęła, ale tego nie zrobiłam. I zobaczcie, jak to wygląda. Ja specjalnie tutaj nie czyściłam tego, żebyście zobaczyli, że wszystko jest zdrowe, a tu było totalne błoto. Czekajcie, tylko sobie rękawiczkę założę. Było i jest jeszcze nadal totalne błoto. Całą zimę praktycznie te kanny stały w wodzie. W ciemnym garażu, w zimnym garażu nie miała szans odparować ta woda. Ta kasa jest ciężka, ja nawet tego nie przysunę sobie bliżej, żeby wam pokazać, bo tu mąż mi pomógł przynieść, postawić koło tej ławy, gdzie też no tutaj mam sadzonki pomidorów, tak, w tym kącie.
I zobaczcie, jak ona się ma. No bardzo dobrze, ja jej nie będę wyciągała, stąd rozsadzała, natomiast przytrzymam w szklarni po to, aby właśnie ta woda mogła sobie odparować. Oczywiście to wszystko oczyszczę. Ona pięknie ruszyła. Wszystko jest zdrowe. Zobaczcie, moi drodzy, ja tutaj specjalnie tego właśnie nie czyściłam, żeby wam pokazać, że ja ciągnę za te suche zeszłoroczne części, a to wszystko się trzyma twardo, bardzo mocno, więc zobaczcie, jakie kanny są odporne mimo wszystko. No może wiecie, na jakiś tam wielki mróz właśnie nie są odporne, dlatego je wykopujemy, bo to jest jednak roślina egzotyczna. No ale w takim błocie one przetrwały całą zimę w zimnym garażu. Po prostu szok, <laughs> powiem wam, że to jest szok. Nic nie zgniło, nic nie nadgniło. Wszystko ma się bardzo dobrze. Ja miałam to oczywiście, wiecie, tam później sobie wykopać, wyciągnąć te kanny, tak, i zimować na sucho, ale tam, wiesz, jakieś inne obowiązki miałam, wiecznie zapominałam. I tylko tak, wiecie, sprawdzałam, jak się mają te kłącza i codziennie, znaczy może nie codziennie, ale co jakiś czas patrzyłam, jak to wygląda i to cały czas się dobrze trzymało. No i teraz wszystko popuszczało, także tak, kochani, taka ciekawostka. Dobra, wyciągam sobie te kanny, no i jeszcze wyciągniemy sobie kanny te tutaj, co pokazywałam też wam na szorcie, tak, jak worek rozepchały i się tutaj no, rozrastają bardzo mocno, to wszystko rusza, dlatego trzeba się z tym spieszyć. No dobrze, ale jak ja mam to zrobić? Już ten też jeden pojemnik w całości, co miałam, co wam pokazywałam wcześniej na szorcie, tak, w mniejszej dużo donicy, to wyciągnęłam w całości i wsadziłam tak do gruntu, w całości, bez rozdzielania. Tą chcę rozdzielić, ale najpierw muszę ją wyciągnąć. Tak. A matko, wiecie, co ja sobie mogę zrobić tutaj? Ktoś by mi się przydał do pomocy. Nie, wychodzi ładnie. Tylko nie chciałabym, wiecie co, tych świeżych tych czubeczków połamać. Jak ja mam to zrobić? Jakby ktoś mi tak złapał tą donicę, ja bym tu sobie... Jejku, no nie wiem. Jakoś muszę sobie poradzić, wiecie co? No jakoś muszę to zrobić. Nie, no ja nie dam rady. Złamiesz się?
Cichutko, cichutko. Pomalutku. Pomalutku. Pomalutku, pomalutku. O, tu już nawet liście z boku wychodzą. Ale numer. Zaraz <laughs> przewalę telefon. A słuchajcie, nie jest mi ich potrzebny. Do szczęścia. <laughs> Oczywiście żartuję. No zobaczcie, tak to wygląda. No nie powiedziałabym, że tu jest tak do końca sucho. O, na dnie utrzymało się trochę wilgoci. O, teraz będziecie widzieli. Zobaczcie, że tutaj nie ma żadnych otworów. O, widzicie? To. No, dobra. Szczerze mówiąc, no to nie wiem, może ją też bym tak w całości, słuchajcie, posadziła. No bo rozdzielać to teraz, jak to już ruszyło. Wiecie co, ja to w całości posadzę. Nic na razie nie będę dzieliła. Ja nie muszę dzielić. Tam mam jeszcze, leżą jeszcze już takie podzielone, takie wykopane z gruntu kanny właśnie jesienią, więc nie, ja tego nie będę dzieliła. Ja to sobie posadzę do gruntu tak jak w takiej formie. Nie, kochani, jednak stwierdziłam, że będę dzieliła, no bo co ja postawię przy garażu? Przecież do kostki nic nie posadzę, tak? Więc podzielę to. Trudno, coś tam się uszkodzi, to się uszkodzi. Tu taki młotek sobie znalazłam, czy akurat miałam pod ręką, więc z takim kilowkiem jakby z czymś zardzewiały, bo zardzewiały, ale widzę, że mi się świetnie sprawdza. I rozdzielę to na dwie donice, no bo przecież muszę coś przy garażu postawić. Jak zawsze, jak co roku. Ojejku, ciężka sprawa, powiem wam. Nie mam tutaj noża ostrego, bo bym mogła nożem to, wiecie, to po prostu przekroić na pół, nie? Oj, coś złamałam. Złamałam? No coś się złamało. Może nie. Dobra. Ojejku. O, zobaczcie. Więc rozdzielam to tym młotkiem. Tu jest jakaś cebula. No cóż, trudno. Coś niestety ucierpi, ale myślę, że jej to za bardzo nie zaszkodzi. Widzicie, tu też mało ziemi, same korzenie. Żywe korzenie, zdrowe korzenie. No trochę szkoda wam powiem tego tak rozdzielać, no ale trzeba, w tym przypadku trzeba. Dobra.
O, zobaczcie, poszło. Poszło. Jest elegancko. I teraz sobie to posadzę do dwóch osobnych donic. Jeszcze trochę tej ziemi tylko odtrzepię, wiecie, żeby była szansa dodać nowej ziemi i tu sobie już posadzę nie do tej kastry, tylko posadzę sobie w takie dwie większe donice. Mam ich dosyć sporo, zaraz wam pokażę. O, zobaczcie, coś takiego też całkiem spora donica, więc dobra, posadzę i wracam do was. No dobrze, tamto mamy ogarnięte. No i teraz przyszedł czas na tą kannę w worku. Oczywiście to nie jest taka ta, wiecie, popularna kanna czerwona, co kwitnie na czerwono, tylko ma liście takie bardziej takie szerokie, z czerwonymi obrzeżami. Nie pamiętam, słuchajcie, nie wiem, jak ona się nazywa. Kompletnie zapomniałam jej nazwy. Musiałabym się zapytać Czarnego Henka, ale nie przygotowałam się z tym. No i co, tutaj rozcinamy, tak, ten worek, sucho, jak pieprz, no tak. O. Rozcinamy i zobaczcie, jak to wygląda. No. Oj, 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 rozszalała się. Rozszalała się nam ta kanna tutaj. No, powiem wam, że naprawdę. Wygląda. Zobaczcie, jak to wygląda. No ma dużo tych swoich kłączy, tych swoich tutaj przyrostów z każdej strony. Wiecie co, to jest wszystko ciężkie, ja się zmagam z tym, jak nie wiem co. A w ogóle to mi się chłodno zrobiło, to sobie odpaliłam ogrzewanie w szklarni. W tym moim królestwie, w którym sobie mogę gadać do woli. Znaczy do was. <laughs> Ale mogę sobie gadać i gadać. Fajnie mieć taką szklarnię, kochani. Gdzie to rzucić? Dobra, tu gdzieś z tyłu, żeby nie przeszkadzało. No i zobaczcie, jak to wygląda. No i tą kannę to ja muszę podzielić, bo ja tutaj mam chętnych właśnie na tą kannę, więc muszę ją podzielić. No i tego noża w końcu nie przyniosłam. Dobra, wezmę ten swój młotek. Gdzie on jest? O, myślałam, że już go zakopałam. No i będziemy dzielić, tak? Ja, słuchajcie, obsypię to może z tej ziemi właśnie wolnie parę kłączy i wam pokażę, bo tak to jak ja będę tak, wiecie, robiła to na ekranie, no to film będzie za długi. Także, kochani, spotkamy się za chwilę.
No i mamy tutaj rozdzielone, podzielone. Zobaczcie, jakie to ma długie włosy, długie, długie korzenie. Oczywiście ja to podzielę jeszcze na mniejsze kawałki, ale już nie będę Wam czasu zajmowała tym dzieleniem, bo to bez sensu. Te już są w nowych donicach. Oczywiście tą większą połowę karpy tych kan jednak posadziłam do tej kastry, no bo musiała dzielić jeszcze na pół. Sprawdzało się wcześniej, więc niech tak zostanie. No i kochani, oczywiście piecyk odpalony, cieplutko. No i te moje czarne złote, ja wiem, czy czarne, brunatne bardziej, tak kończy mi się już tutaj w szklarni ta usypana górka. Mam jeszcze po kątach, jeszcze mam. Dodaję tego właśnie do donic, do gleby, tak. Super materiał. Widzieliście, jak wybierałam jesienią kompost z kompostownika. Ile tego miałam. No, powiem Wam, że się skurczyły zasoby i to bardzo mocno, ale to nic, następny się robi, także tak, moi drodzy. A tutaj, kochani, mam kannę, zwykłą kannę czerwoną, ale niezwykłe jest to, że ona przezimowała w gruncie. Tu na rabatce pod domem, znacie już tą moją rabatkę pod domem i zobaczcie, ona już bardzo ładnie popuszczała i ja jej niczym nie nakrywałam. Na pewno pomogło jej to, że jest tutaj pod ścianą budynku, tak, i pod balkonem. Fajnie już puszcza, ale niestety z pewnych przyczyn muszę ją wykopać. Muszę ją po prostu dzisiaj wykopać. Dzisiaj mamy 7 maj, więc ją wykopię i przesadzę w inne miejsce. Dobrze, wykopię, pokażę Wam, jak wygląda jej system korzeniowy i ogólnie jak ona tam ma się pod ziemią. No i dobra, kannę wykopałam i jak widzicie, ona nie ma takiego systemu korzeniowego jak te moje w donicach, tak? Ten system korzeniowy zamarł, ale oczywiście wytworzy nowy. Bardzo mocno się rozrosła. Ja ją w zeszłym roku posadziłam z takiego niedużego kłącza i zobaczcie, jak fajnie, fajnie wygląda. I jeszcze Wam pokażę moją glebę wypracowaną na własnym kompoście. Zobaczcie, jaki tu jest normalnie czarnoziem. Zobaczcie, kochani, przepiękna gleba, naprawdę bardzo żyzna. Więc warto kompostować, warto robić własną ziemię, moi drodzy. Nie wrzucajcie do worków na zielone odpadów z ogrodu, tylko po prostu kompostujcie. Tak, także tak, moi drodzy. To wszystko w dzisiejszym filmie. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego. Pa, pa!